W życiu prawie każdego piłkarza bardzo ważną rolę pełnią ich partnerki. Wielu zawodników to między innymi im zawdzięcza to, gdzie w danej chwili się znajdują i jak daleko zaszli w piłkarskim świecie. Kobiety, które potocznie nazywane są WAG, odgrywają bardzo często ważne role w życiu swoich partnerów. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć o przypadkach, w których WAG rozdawały karty na rynku transferowym. Przed Wami transfery zablokowane przez WAG. Zapraszam do oglądania. Jedną z najbardziej rozpoznawalnych par w świecie piłkarskim jest Mauro Icardi i Wanda Nara. Kobieta nie tylko jest partnerką Argentyńczyka, ale również zajmuje się jego sprawami jako agentka. Bardzo często to ona ma ostateczne zdanie w kwestiach transferowych. Napastnikiem Paris Saint-Germain całkiem niedawno interesowało się angielskie Newcastle United. Sroki po zmianie właściciela chcą zbudować jeden z najsilniejszych klubów na świecie. Transfer Icardiego miał to umożliwić. Sam Mauro może i byłby zainteresowany takim ruchem, ale weto postawiła Wanda, która nie miała najmniejszego zamiaru wynosić się z Paryża. Tym samym temat transferu na Wyspy Brytyjskie upadł. W dwa tysiące piętnastym roku mogło dojść do bardzo ciekawego transferu z Bayernu Monachium do Manchesteru United. Czerwone Diabły poważnie były zainteresowane ściągnięciem Thomasa Müllera. W tamtym czasie szkoleniowcem United był Louis van Gaal, który w przeszłości współpracował z niemieckim piłkarzem. Na stole miała się pojawić oferta w wysokości osiemdziesięciu czterech milionów funtów, a sam Müller miał zarabiać szesnaście milionów funtów rocznie. Do przenosin na Old Trafford jednak nie doszło, a o przyczynach opowiedział Van Gaal. W dwa tysiące piętnastym roku byłoby to możliwe, gdyby jego żona była nieco bardziej otwarta na transfer zagraniczny. Przynajmniej taki był powód, który Thomas podał mojemu asystentowi Marcelowi Bautowi, który przeprowadził z nim wszystkie rozmowy, dlaczego transfer został odrzucony. Müller jest piłkarzem Bayernu do dziś i nic nie wskazuje na to, aby w najbliższym czasie się to zmieniło. Bohaterem ciekawego transferu mógł zostać również Olivier Giroud. Miało do niego dojść latem dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to Francuz był jeszcze piłkarzem londyńskiego Arsenalu. Na stole miała się pojawić konkretna oferta ze strony Evertonu. Do transferu nie doszło, a w całość została wplątana jego żona przez Sama Allardyce'a, który wtedy był trenerem The Toffees. On nie chce się przeprowadzać, albo jego żona tego nie chce. Takie sprawy są bardzo ważne dla żon. Zazwyczaj to one są szefami. Mówię to z własnego doświadczenia. Sergio Ramos po odejściu z Realu Madryt trafił do Paris Saint-Germain, jednak to nie była jedyna opcja. Ramos do końca pobytu w Hiszpanii wierzył w to, że podpisze nowy kontrakt z Królewskimi. Tak się jednak nie stało. Na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pojawił się temat przenosin do Manchesteru United. Sergio miał podpisać dwuletni kontrakt z zarobkami na poziomie piętnastu milionów funtów rocznie. Weto w tej sprawie miała postawić jego partnerka Pilar Rubio, która nie chciała przeprowadzać się z dziećmi na Wyspy Brytyjskie. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.